Przybliżamy się do wejścia w wyższą kategorię ILS-a, czyli systemu, który umożliwia operację startów, a przede wszystkim lądowań w trudniejszych warunkach atmosferycznych. Remontujemy drogę startową, dzięki czemu będzie ona mogła nam służyć jeszcze wiele, wiele lat.
Jeżeli chodzi o samo wykonywanie prac, to są one prowadzone w nocy i to w bardzo krótkim okresie, bo mamy czas z reguły, który oscyluje około między 4,5 a 5 godzin. A więc ludzie muszą wejść praktycznie minutę po wylądowaniu samolotu i zejść minutę przed startem pierwszego samolotu.
Z uwagi na to, że jest taka ilość osób i w tak krótkim czasie, wymaga to pełnej koordynacji tak naprawdę wszystkich robót, żeby te 100 osób plus 70 maszyn zmieściło się na 100 metrach bieżących pasa startowego, bo tyle też dziennie remontujemy. Także największym wyzwaniem dla tego przedsięwzięcia jest tak naprawdę logistyka i koordynacja wszystkich prac, tak aby posuwać się zgodnie z wcześniej ustalonym planem, który jest tak naprawdę planem wyliczonym w zasadzie co do minuty.